Idzie niedźwiedź przez las, nagle z krzaków wyskakuje zając, cały ubrudzony we krwi. Zając, co ci się stało? Ktoś cię pobił?
Nie, nic z tych rzeczy. Po prostu słonica użyła mnie jako podpaskę.
Słuchaj, zając, idziemy do domu, ty się wykąpiesz, ja coś spróbuję wymyślić, żeby to się nie powtórzyło. Na drugi dzień idzie zając z niedźwiedziem przez las i nagle nadlatuje jastrząb, cały we krwi. Niedźwiedź pyta. Ty, jastrząb, co ci się stało?
Zatłukę tego gnoja, który powiedział słonicy, że najlepsze podpaski są te ze skrzydełkami. Mama, a czy człowiek może w ogóle nie jeść? Nie, synku, kto ci taki głupot nagadał? No bo tata mówił, że od ogólniaka nie połykasz.
Sytuacja w pociągu. Siedzi młody chłopak naprzeciwko pięknej kobiety z dużym biustem. Młody gapi się ciągle w jej dekolt. Kobieta wkurzyła się i mówi do niego.
Młody, chcesz w gębę? O tak, z chęcią, a drugiego do ręki.
Facet jechał pociągiem z szóstką swoich rozwydrzonych dzieci. Darły się i skakały po siedzeniach. Jechała z nimi starsza pani. W końcu udało mu się je uspokoić i posadzić na swoich miejscach. Zmęczony padł na siedzenie. Starsza pani patrzy na niego i mówi.
To wszystko pana dzieci?
Wie pani, pracuję w fabryce prezerwatyw, a to są zwroty od klientów. Mąż i żona leżą w łóżku. Żona mówi do męża.
Kochanie, wczoraj byłeś jak nienasycony demon seksu, jak niewyżyty ogier, a dzisiaj to nawet na mnie nie patrzysz.
Kochanie, to przez te zaniki pamięci.
Biedaku, zapomniałeś, jak to się robi?
Nie no co ty, wczoraj po prostu zapomniałem, że jesteś moją żoną. Wchodzę zaspany do kuchni, a tam żonka pochyla się nad piekarnikiem z wypiętym gołym tyłeczkiem i mówi do mnie.
Bierz mnie szybko.
Zdziwiłem się bardzo, ale jak daje, to skorzystam. Po wszystkim pytam się jej, co się stało, że tak nagle chciałaś?
A wiesz, kochanie, chciałam na śniadanie jajko na miękko, a zepsuł mi się minutnik.
Sytuacja w szpitalu. Facet po porodzie żony pyta lekarza. Panie doktorze, kiedy będziemy mogli uprawiać seks? Za 20 minut kończę dyżur. Będę czekał na parkingu. Sytuacja w szpitalu. Kobieta zaczyna rodzić. Przychodzi do niej doktor i mówi. Mam dla państwa propozycję. Mamy eksperymentalny lek. Są 3 zastrzyki. Gdy pani weźmie pierwszy zastrzyk, to ojciec dziecka będzie czuł 50% bólu. Po drugim zastrzyku 75% bólu przejdzie na ojca, a po trzecim zastrzyku ojciec przejmie 100% bólu.
Okej, zgadzamy się. To proszę podać mi te zastrzyki.
Poród się zaczął. Lekarz podał pierwszy zastrzyk kobiecie. Jej ból zelżał o 50%. Facet stoi z uśmiechem na twarzy i nie czuje bólu. Lekarz podał drugi zastrzyk. Kobiecie ulżyło o 75%. Facet dalej stoi i nic mu nie jest. Kobieta dostała trzeci zastrzyk. Ból całkowicie ustąpił. Kobieta urodziła dziecko. Po 2 dniach wyszli szczęśliwi do domu. Jadąc samochodem do domu, mąż mówi do żony: Zobacz, Helenka, u nas na trawniku leży martwy listonosz.